Konferencji prasowej radnych Koalicji Obywatelskiej. Chcielibyśmy powiedzieć kilka słów na temat tego, co czeka nasz, nas na koniec roku jako Radę Miejską w Radomsku. Będą dyskutowane i podejmowane trzy kluczowe tematy. Będzie to budżet na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, a w nim zadania inwestycyjne. I w tym roku radni Koalicji Obywatelskiej takich zadań do tego budżetu zgłosiło dziesięć pozycji. Są to zadania, które były konsultowane przez naszych radnych podczas dyżurów w siedzibie Platformy Obywatelskiej i te zadania zostały uwzględnione przez skarbnika miasta Radomska i zakładamy, że w budżecie, który wpłynie do mnie jako do przewodniczącego do piętnastego listopada, te zadania będą uwzględnione. Ja bym poprosił, żeby pan radny Robert Kępski odczytał, jakie to będą zadania realizowane na terenie naszego miasta. Bardzo proszę.
Dziękuję. I tak, e, numer jeden to do budżetu zostanie wprowadzone jako zadanie dwuletnia modernizacja ulicy Topolowej, Kwiatowej, Miłaczki z kwotą jednego miliona złotych. Numer dwa, przebudowa ulicy Grodzkiej oraz Raciborskiego do ulicy Kilińskiego. Dokumentacja projektowa sto tysięcy złotych zostanie umieszczona jako zadanie w budżecie. Numer trzy, przebudowa ulicy Reja i ulicy Przemysłowej w Radomsku, budowa chodnika i odwodnienie. Dokumentacja projektowa sto tysięcy złotych zostanie umieszczona jako zadanie w budżecie. Pod numerem cztery mamy dokumentację projektową budowy boiska sportowego przy P S P numer jeden, pięćdziesiąt tysięcy zadanie w budżecie. Numer pięć, przebudowa Marii Dąbrowskiej, ulicy Marii Dąbrowskiej od P S P numer trzy do skrzyżowania z ulicą Stara Droga. Zadanie w budżecie siedemdziesiąt tysięcy złotych, w pozostałym zakresie rozpoznanie możliwości w ciągu roku. Numer sześć, remont ulicy Skoczyńskiego. I tutaj mamy wykonanie w ramach zaplanowanych wydatków remontowych w wysokości około dwustu siedemdziesięciu tysięcy złotych. Numer siedem, wykonanie trzeciego etapu na ulicy Torowej, czyli budowa chodnika, dokumentacja projektowa osiemdziesiąt tysięcy, zadanie w budżecie. Numer osiem, przebudowa ulicy Sokolej oraz Słowiczej w Radomsku, dokumentacja projektowa sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, zadanie w budżecie. Numer dziewięć, budowa oświetlenia na ulicy Wrotki, Leśna Wrzosowa, drugi etap dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy, zadanie w budżecie. dziesięć. Racjonalizacja zużycia energii w P P R numer trzy i P S P numer dwa w Radomsku, zadanie w budżecie. Zaplanowany wkład własny dwa miliony sto tysięcy, złożony wniosek o dofinansowanie do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Szanowni Państwo, mam również dwie bardzo dobre informacje dla mieszkańców naszego miasta. Od kilku lat prezydent miasta Radomska pod koniec każdego roku przedkładał przewodniczącemu Rady uchwałę o podwyżce podatku od nieruchomości dla osób fizycznych, jak również dla osób prowadzących działalność gospodarczą.
W tym roku takiej uchwały nie będzie. Radni Koalicji Obywatelskiej posiadający większość w Radzie Miejskiej nie wyrazili na to zgody, a więc taka uchwała nie wpłynęła do Biura Rady, nie została przygotowana i nie zostanie przedłożona do porządku obrad ostatniego kwartału tego roku. Kolejną kwestią równie istotną z punktu widzenia każdego mieszkańca, który mieszka w naszym mieście, są to odpady komunalne. Na dzień dzisiejszy odpady komunalne przyniosły przedsiębiorstwu gospodarki komunalnej stratę około trzech miliona, trzech milionów złotych. Jest to dla nas sytuacja niezrozumiała, ponieważ mamy tam zmodernizowaną sieć odbioru tych odpadów, segregacji. Uważam, że prezes przedsiębiorstwa, jak i również prezydent miasta Radomska powinien podjąć stosowne kroki do tego, aby policzyć, zweryfikować i zastanowić się, dlaczego ta strata powstała. Byliśmy zapewnieni jako mieszkańcy, jako radni, też w poprzedniej kadencji, że te odpady komunalne nie będą tak rosły pod względem opłat. Co najistotniejsze w tym wszystkim? Najistotniejsze w wszystkim jest to, że nie wyraziliśmy zgody również na to, aby pan prezydent przygotował stosowny projekt uchwały po to, aby zwiększyć opłatę za odbiór odpadów komunalnych. Uważamy, że powinien szukać oszczędności w przedsiębiorstwie i podnieść, no, podjąć stosowne kroki w tym zakresie. Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania?
Tak, co Państwo wiedzą o projekcie budżetu?
Czy na dzień dzisiejszy projekt budżetu w całości, tak jak wspomniałem wcześniej, będzie złożony do mnie do piętnastego listopada, czyli mamy jeszcze tutaj dwa dni. Warunkiem przyjęcia tego budżetu jest umieszczenie tych zadań, które dziś tutaj Państwu wymieniliśmy. Będziemy się oczywiście przyglądać temu, co tam będzie wpisywane. Zakładamy, że pan prezydent ma też również swoje propozycje. Będziemy się nad nimi pochylać. Nie jesteśmy radnymi, którzy będą chcieli w jakikolwiek sposób wpływać na zmianę tego budżetu pod kątem wycinania, mówiąc w cudzysłowie, inwestycji zgłaszanych przez kogoś innego. Uważamy, że ten budżet należy do całej Rady Miejskiej i tak też do niego będziemy podchodzić. Na pewno będziemy weryfikować kwestię dochodową, jak i również kwestię bieżących wydatków w tym budżecie zaplanowaną na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Uważam również, że w tym budżecie trzeba będzie się przyjrzeć wydatkom związanych, związanym z przedsiębiorstwem gospodarki komunalnej. Uważamy, że na dziś nie ma takiej możliwości, abyśmy mogli tą spółkę w jakikolwiek sposób dotować. Więc to są te dla nas najistotniejsze sprawy, o których będziemy dyskutować na najbliższej sesji Rady Miejskiej w Radomsku, która odbędzie się w grudniu. Mówię tutaj o sesji budżetowej.
Że ja, żebym ja to dobrze zrozumiał, to są Wasze propozycje, nie ustalenia z prezydentem, bo na początku...
Nie, panie redaktorze, to jest dokument, który został podpisany przez panią skarbnik miasta Radomska, w którym to dokumencie jesteśmy zapewnieni, że te propozycje zostały wpisane już do budżetu.
No, na po... A.
Natomiast formalna cała dokumentacja z tym budżetem wpłynie w ciągu dwóch dni do przewodniczącego Rady.
A czy wy w ogóle rozmawialiście z prezydentem podczas projektowania budżetu? Na przykład o tym, że spalarnia ma kosztować dwieście milionów, a nie sto pięćdziesiąt?
Dyskutowaliśmy o tym, natomiast no, taka szersza dyskusja w tym zakresie i tu nawiązałem o tym, mówiąc o środkach, które gdyby okazało się, że miałyby się znaleźć dla przedsiębiorstwa gospodarki komunalnej, to będziemy o tym dyskutować. Na dziś takiej zgody w koalicji większościowej nie ma.